Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 4 listopada 2025 roku. No i co, Bart Simpson nadal w sklepie? Terns za 1500. Przygrzybiacze za 800. Jesienna Królowa za 1200. Korownik za 800. Sklep jesienny to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Powróciło Skibidi Toilet. Ksenomorf to samo. Iconica Prime nadal w sklepie. Powróciły Adidas Adizero Evo SL Black Lucid Lemon. Adidas Adizero Aruku Red. Adidas Ultra Boost 1.0x Fortnite Fish Stick. I Adidas Ultra Boost 1.0x Fortnite Battle Bus. Dia de los Muertos to samo. Dropy Fortnite nadal w sklepie. Kryterium za 2000. Maximilian za 1200. Bombowe barwy za 1200. Rozkojarzenie za 200. Obserwacja za 1200. Strzeleniec za 1200. Piechur polarny za 1500. Chwila dla Mima za 500. Szykowny kij za 500. Przodek za 800. Kabuto za 800. Magiczne skrzydła za 1200. Ścieżki jamowe to samo. Powróciła Metallica.
Odpalaj silniki nadal w sklepie. Powrócił pakiet Król Skateparku, którego nie było ponad 1100 dni, także bardzo rzadki powrót. I powrócił też dzisiaj pakiet Diamentowa Diva, ale mi go nie pokazuje, bo go posiadam. I ten pakiet powrócił po prawie 1700 dniach, także mega rzadki powrót. Nie ma już dzisiaj k-popowych łowczyń demonów, Marie Carey, zakładki Luz, Wednesday, pakietu Kościste Komando, zestawu Chwała Cieniom, pakietu Klątwa i Postrach, pakietu Pozytywna Pszczółka i pakietu zadań Strażniczki Złoto Zgubnego. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.